Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Jarzyn i dzisiaj zagram sobie w Fifkę, tryb yy, menadżera. Zagramy Jakubem Knurewiczem. Moim zdaniem idealnie wygląda ten trener na trenera. No właśnie kogo? W ubiegłym sezonie podnieśli mistrzostwo kraju. Teraz walczą o europejskie puchary, o Ligę Mistrzów. I tak, to jest Lech Poznań. Sta... Czekajcie, bo z małej litery S, An, N. Kurwa! Poznań. Bajka. No w sumie nawet tak patrząc jak na zdjęcie to podobny, nie? Ale obiekt, ja pierdzielę. Trybuny. Żyleta, nie no. Kolor, oni tak mają bardziej niebieski. Taki idealny bym, powie bym powiedział. Siedzenia białe będą, ponieważ no Lech Poznań to kolory takie biało-niebieskie. Ładnie to wygląda. Boisko. No może być. Taka najbardziej e, optymalna do tego klubu Lecha Poznań, nie? Tutaj w barwach nie be, niech będą biało-niebieskie. No, taki chyba. Kształt. Y, no nie, no prostokąta, tylko i wyłącznie taka bramka może być. Albo wiecie co? Oni mają tak bardziej zielono chyba. To weźmiemy taką zieleń dżunglową. No i dobra, i chyba wszystko, wszystko ustawiliśmy. Okno transferowe włączone, selekcjonerem nie chcę być, styl negocjacji surowy, ponieważ yy, no Lech Poznań nie wydaje sporo pieniędzy, nie? A tak to, to wszystkie te pieniądze będą leciały do klubu. Ultimate oczywiście, długość połowy pięć minut i wszystko mamy włączone. Także zaczynamy sezon.
A warm welcome to you all. Without further delay, we are pleased to.
Przedstawienie nowego trenera Lecha Poznań, a jest nim Jakub Knurewicz, dotąd nieznany trener. Nie wiadomo, czego można się po nim spodziewać, ale oby przyniósł jak najwięcej sukcesów. Turniej przedsezonowy weźmiemy sobie, oczywiście by sprawdzić naszych zawodników, ale to szybko zostanie rozegrany, ponieważ lada moment sezon startuje. No już dwudziestego trzeciego lipca. Trofeum Mistrzów to nic ważnego. Ym, To nic ważnego. Raport ze szkółki, to może być ciekawa rzecz. Oczywiście bierzemy tych najbardziej utalentowanych, a ten zawodnik na, na pewno nim nie jest. Ten? W sumie można się zastanowić. Ten również, ten na pewno odpada. Yy, ten też, bo jednak to nie są te ambicje, jakich ja żądam. Denisa też i takim oto sposobem mamy czterech. Ale tego Chorwata też zwolnimy, ponieważ no siedemnaście lat, dobra. Ten ma mało overalla, ale może się rozwinie.
Opaska mi się naładowała, dobrze. Yy, ustawiłem mu niejako cofniętego skrzydłowego. Następny, taki, żeby jak najszybciej mi mieli rozwój, nie? Boczny pomocnik. A ten to niech będzie. On będzie, on ma dobre podania. To niech będzie szeroko ustawionym rozgrywającym. Szkółkę mamy załatwioną. Nasze wizje i oczekiwania. Rozwój młodzieży najwyższy. Ściągnąć mam trzech piłkarzy w wieku poniżej dwudziestu lat i dwóch obrońców. Dobrze, ekspozycja marki. Muszę co najmniej strzelić jedną bramkę w dziesięciu wyjazdowych spotkaniach i ściągnąć jeszcze kluczowego obrońcę. Muszę zarobić y, pięć milionów euro z juniorów w ciągu trzech sezonów. To, to, to zrobienia. No oczywiście wygrać ekstraklasę, puchar, a sukces międzynarodowy niski. Dobrze, a co my tutaj mamy? O, mamy tutaj yy, raporty z ekstraklasy, któryś może nas zaciekawić. O, Romanczuk w sumie. To może być ciekawy, ciekawe zasilenie naszych szeregów. Ale to wiecie, to jest tak jeszcze nie wiadomo, nie? Ten jest młody to w sumie. I tak jak patrzę, dobre staty, to możemy też go obserwować, ale zaraz zobaczymy, kogo potrzebujemy. Yy, tutaj scout dostępny to jeden, niech będzie scout dostępny w, no właśnie na, żebyśmy mogli po prostu badać zawodników. Zabrakło mi słowa, tutaj sprawdzają Austrię i Szwajcarię. No to tak nietypowo, wolałbym Czechy, Słowacja albo Szwecja nawet. Ale to jak już mi gra nałożyła, to dobra. I skład. Jak się pre- prezentuje? Zobaczymy centralę składu. Mrożek na wypożyczeniu w Stali Mielec. Mleczko to może być rezerwowy bramkarz. Ja ogólnie już wiem, kogo wystawiam na sprzedaż. Jest to Mickey Van der Hart, ponieważ nie chcę z nim przedłużać kontraktu, a wykasa mu, nie? Bo nie jestem fanem jego grania. Dobra, Barry Douglas i Rebocho zostaną. Szatka, Salamon, Skrzypczak, Inteneger. To jest kurna. <laughs> Co jest? <laughs> No okej, zdziwienie. Jest tu jakiś jeszcze zas... Ile bym... Nie chcę, ja chcę realnie. Szok i niedowierzanie. Nie wiem, co ci zawodnicy tutaj robią ogólnie, ale powiem wam, nie chcę wykorzystywać, wykorzystywać błędów gry, także... Jakie oni w ogóle mają zarobki? Astronomiczne. Kurde, prawie mi joystick spadł. Ja pierdzielę, ale ja debilem bym był. sto procent na opasce. Tak, takie o. No dobra, wracamy do Fify.
I no co, rozwiążemy z nimi umowę, nie? Bo to nie ma tak sensu, uważam. Takich wykorzystywać błędów gry, nie? A nie chcę po prostu, żeby tu w ogóle siedzieli, to ten. Ale to jest w ogóle ciekawe, nie, nie ukrywam. Zwolnimy tych dwóch zawodników. No i dobrze. Mm. Dobra, także ci dwaj zawodnicy już szukają nowego klubu. Na pewno Paloła będzie w pierwszej. Kędziora za Pereirę. No dobra, niech będzie. Zobaczymy, jak to w ogóle będzie tri, tryby, tribi, tryby? Tripić. No, no i dobrze, zobaczymy skład. Sobiech, on nie... To to kuźwa jest! Marin, jako nie kojarzę. Jestem za Lechem Poznań. Wiem, jaki mają skład. Ale tego zawodnika pierwszy raz słyszę, nie? Że w ogóle w takim zespole jest. On był chyba S P, nie? Tak, e, Lota. Aha. Fajnie. Odeszło już zbyt wiele zawodników. To po prostu ciebie nie będę dawał. Taki, taka rola zapychacza, nie? Formacja uważam, że adekwatna. Pewnie taktykę tylko zmienimy. No i Bednarek pomiędzy słupkami. No i właśnie nowego, nowego, bramk-, now, nowego bramkarza będziemy szukać. Tiba niech będzie na ławce rezerwowej. Ten zawodnik już w rzeczywistości odszedł, ale tutaj go jeszcze mamy, także korzystajmy z niego. I Skrzypczak raczej... Nie, Skrzypczak pozostanie. Zastanawiałem się nad jego wypożyczeniem, ale rezerwowy zawodnik będzie dobry. Dobra, ale ogólnie tak patrząc to nie ma za bardzo tutaj też kogo wywalać, nie? Nie mamy też jakoś dużo pieniędzy. Ewentualnie to bramkarz. To możemy się już zainteresować nowymi bramkarzami. Będzie ten bramkarz? Nie ma tego z bramkarza. Chodziło mi o Rudko, ale trzeba znaleźć w takim bądź razie innego. Najlepiej będzie, najlepszy będzie taki, który już jest obeznany w tej lidze. I zobaczymy jak z Dusanem Kuciakiem. I też jeden nierealistyczny transfer, ale to jest FIFA. O Tobiasza mi chodziło, Kacpra, nie? Z Legii Warszawa. Nie jest za wysoki poziom tych moich bramkarzy, ale Mikołaj Biegański to może być dobry wybór, uważam. Xavier Ciekoński, on będzie niedoświadczony. To raczej nie chcę, nie chcę po niego sięgać. Kowacewicz jest dobry, ale nie do wyciągnięcia, bo on jednak jest wart swoje. Ewentualnie Karol Niemczycki, o, albo Franciszek Plach. Były plotki, że ma dołączyć do, yy, do drużyny z Poznania, ale gasło ostatecznie, ostatecznie, skończyły się, ucichły, o, to jest adekwatne słowo. No jeszcze tego Majchrowicza bym sprawdził, nie? Bo ciekawy, ciekawy, nie ukrywajmy, zawodnik, bramkarz. No dobrze, ale my chyba wszystko, a nie, jeszcze nie. Ustawiliśmy sobie taktyki. Taktyka, zrównoważony. Chciałbym presować po utracie piłki i grę zawęzić do czterdziestu pięciu. Głębokość, żeby nas tak nie mogli zgardzić za szybko. Cierpliwe przygotowanie nie za bardzo, wolę bezpośrednie wybieganie do przodu.
To niech będzie zrówno-, zrównoważone. Atak niech będzie szeroki ustawiony. Zagęszczenie szesnastki wysokie. Rzuty rożne, rzuty wolne niskie. Ishak będzie dobrym kapitanem. Ewentualnie Karlström. Ale niech pozostanie na Ishaku. Yy, uważam, że Rebocho będzie miał lepsze rzuty wolne niż João Amaral. Tutaj w tej kwestii również. Rebocho to jest ogólnie nie jest za wysoki zawodnik. Kamyk, kamyk uważam, że wiecie, ja chcę ustawić tak, że jak jest rzut rożny z lewej strony, to chcę, żebym prawą, wykon-, prawą wykonywał, bo wtedy ta piłka tak się fajnie to kręci. No dobrze, to już chyba ustawione, ewentualnie wytyczne. Chciałbym, żeby Bednarek wychodził, wybiegający. Um, Salomon, żeby jednak zostawał z tyłu. Rebocho wspierał atak, a niech Ishak zostaje z przodu. Ten będzie miał agresywne wybieganie za pleców i... A nie, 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 nie on. Kamiński niech zostaje z przodu. No dobrze, mamy chyba ustawione. Jeszcze sobie posegreguję jakoś tako, jako tako ławkę rezerwowych, bo jednak, żebym lepiej był ogarnięty w tych sprawach. I no co, chyba możemy już startować. Sprawy organizacyjne załatwione. Raporty odnośnie zawodników. O, to jest ciekawy zawodnik, dodam go do listy życzeń. Ten raczej jednak nie wypał i ten to nie wiem. Ładny. Kuciak. No nie, no on będzie coraz słabszy, a raczej będę chciał rotować bramkarzami, także teraz Romanczyk taki, no możemy, a możemy go dodać, nie? Jako taki plan awaryjny. Plan B. A jeszcze zapomniałem o jednej sprawie, no tak. Centrala składu. Nie to, ale plan rozwoju. I ogólnie yy, będziemy robić tak, że niektóre mecze będziemy symulować, niektóre grać, nie? Tutaj na przykład symulujemy sobie, ale to wiecie, tam taki rezerwowy skład, Szatka sobie zagra, Skrzypczak. Ci, którzy nie będą mieli szansy na regularne granie w lidze. Skóraś tutaj wejdzie, Tiba, Kwe, Kwe, mm, Antczak, Bary, no i Dani Ramirez, Dani Ramirez, a na szpicy Sobiech. No i dobra, symulujemy szybko, bo to nie jest ważny mecz, a nie jeszcze bramkarz, sorry. Yy, bramkarz to mleczko damy. No dobrze, zobaczymy, szybka symulacja, raczej przegramy. Ale remis, to tutaj Sobiech, no ładnie się pokazał z, z tej strony. Tiba, no nie za ciekawie. Dlatego też w rzeczywistości odszedł do Gil Vicente. Wpłynęła już pierwsza oferta transferu za Van der Harta, dziewięćset tysięcy. Przyjmujemy jak najbardziej. Jak na chłopa, któremu za jedenaście, za dwanaście miesięcy kończy się kontrakt, to uważam, że adekwatna kwota. Okres na eksperymentowanie ze składem i ustawieniem czasu rotacja, rotacja jest bardzo ważna. Niektórzy muszą odpocząć i nie potrzebują grania. Ej, pierwszy raz dostaję taką wiadomość w ogóle. Drugi mecz z Djurgårdenes.
Pewnie źle przeczytałem. No dobrze, to symulujemy znowu. Raczej będzie to przegrana niestety. No i tak się stało, ale Antczak strzelił bramkę. A Sobiech zmarnował jedenastkę. Także Antczak, no, przyszłościowy zawodnik się nam tutaj święci. Jak się pokaże dobrze w przedsezonowym turnieju, to może dostać jakiekolwiek szanse w lidze. sześćdziesiąt sześć overalla to jest niezadowalające. O nim to już przestaniemy obserwować. Biegański, przyszłościowy zawodnik. Dlatego może go wykupimy, bo jednak może się rozwinąć i pójść za grube pienio-, za grube pieniądze do innego klubu. O, ten może być interesujący. Szesnastolatek. O, ten też. Taką taktykę chcę zrobić, że kupuję za małe pieniądze, a sprzedaję za duże. Za duże, no. Kilka baniek, nie? Nie kilkanaście, ale kilka. Miki został sprzedany. No dobrze, czyli ławka nam się zawęziła. I teraz z Readingiem zagramy spotkanie. A my, zanim zagramy mecz, to postaramy się topiąć jeden transfer Franciszka Placha. Aha, nie ma takiej opcji. No dobrze, to szukamy innego. Chyba że jakiegoś wypożyczymy na jeden sezon. Bramkarze? Są jacyś? Są jak najbardziej. Taki bardziej realny transfer uważam. I taki zawodnik, który jest kompetencyw. Taki kompetentny. Ale nie widzę tutaj żadnego takiego gracza. Anglika nie chcę, ponieważ no nierealistyczny, nie? A chcę też zachować jakiś stopień realizmu. Chyba że ten. Węgier? Polak, Węgier, dwa bratanki. I do szabli, i do szklanki, nie? Z inną taktyką. Zdecydowany pressing, tu szybkie konstruowanie akcji. I dobrze, i zobaczymy jak ten mecz. Oczywiście szybka symulacja, ponieważ no nie interesują nas te mecze i niestety strzelają nam gola w osiemdziesiątej dziewiątej minucie. Tiba strzelił dla nas i Skóraś. Dobrze dla nich. Może coś pokaz-, pokażą w lidze. Nagroda z turnieju. Dostaliśmy siedemset tysięcy, sporo. No dobrze, ale my nie mamy dalej bramkarza adekwatnego do naszych ambicji. Jakie są, jaka, jaka jest Liga Mistrzów w przyszłym se-, sezonie. Bramkarze... Mm, chyba nie ma takich, takiego bramkarza, także musimy udać się za granicę. Solidny zawodnik, gracz zespołowy i wychodzi do wrzutek. Te trzy cechy, które by dużo dały Lechowi, ale no niestety musimy poczekać. Zobaczymy to Czech w sumie. Nie ma ligi czeskiej, no dobrze. Albo reszta świata też jest. Bojko. Gianluigi Donnarumma. Kupujemy go? <laughs> Nie no. W FIFA dwadzieścia jeden był taki bug, że można go było za jedną monetę wyciągnąć, nie? Za jedno euro. Heca? Ej, w sumie? Zobaczymy jeszcze tego młodzieńca. Ej, wiem, mam pomysł. Mam pomysł. Jednak weźmiemy tego kuciaka. Dusan Kuciak. Będzie, podpiszemy go na jeden rok.
Nie wytrzymię, nie wytrzymię. Szwecja. Ups, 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 ups. Bramkarz. Jest tu ktoś? Ej, ja nie będę miał ten? Czasami praw autorskich walniętych za muzykę w tle? W Fifie? No dobra, zobaczymy później. Jak tak, to będę musiał powycinać odpowiednie momenty, ale to mniejsza. We Szwecji nikogo nie mamy. Portugalia, ten nie. Albo w sumie zobaczymy go. Do wypożyczenia? Możemy go sprawdzić. Ewentualnie tego. No dobra, są jacyś zawodnicy w tej Portugalii, nie da się ukryć. No i mamy pierwszy mecz, ale również i mamy dziewięć wiadomości. Pedro Silva. Ej, w sumie? On się może jeszcze rozwinąć, ale dobrze, z tego zrezygnujemy. Uuu, nie, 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 tego też rezygnujemy. Heca do zdobycia. Bojko też w sumie. O, z tego rezygnujemy. No tego zobaczmy, bo zapomniałem chyba dać mu ogon tak zwany. No tak, tak bym średnio bym powiedział odnośnie tych zawodników. Tak jednak, żeby było sześćdziesiąt osiem overalla, a tutaj się nie, nie, nie spełniają tych kryterii. Jeszcze Dawid Tkacz. No jednak nie będzie to przyszłościowy zawodnik, ten w sumie może być. Potencjał jest. Zobaczymy, czy to wyciągnięcie, to wyciągnięcie. Dobra, to idziemy z ofertą transferową do Sparty Pragi. Oczekujemy na przedstawicieli owego klubu. I czy Jakub Knurewicz dogada się o zawodnika Heca Milana. Oferujemy dziewięćset, nie milionów, tylko dziewięćset tysięcy, albo osiemset, nie no, dziewięćset. dziewięćset. Zobaczymy, czy się zgadzają. Dobra, jesteśmy blisko osiągnięcia, uważam. Yy, ponowimy ofertę. Nie będziemy obniżać już, bo to jednak tak źle wygląda. Bańka to tak... No nie realia Lecha Poznań, no niby są, ale... Rozumiecie sami, dobra, to dziewięćset pięćdziesiąt. Tu raczej już się spotkamy i raczej się zgodzą. Pięknie. Dogadani. On ma cechę w ogóle broni nogami. Ale dogadałem się już z nim po meczu. Ewentualnie coś z ławki. Antczak niech sobie zagra, bo dobrze się pokazał i Sobiech również. Kownacki nie miał szans, może przez to, ale sami rozumiecie. I za Barego... Albo w sumie niech... To nie jest jakiś wymagający rywal, także Bary, Pereira i Skóraś. Mm, ale bym chciał Baloła, żeby jednak był na ławce. Amarala raczej nie będziemy zmieniać, no i gramy mecz. Ten akurat mecz zagram, ale raczej już następny będziemy symulować. Tak jednak chcę utrzymać ten tak, żebym max dwa mecze w ciągu miesiąca zagrał, zagrał, nie?
Się do pracy mocno.
Zacząć, a potem w miarę możliwości nie obniżać poziomu.
Na Państwa ekranach Mikael Ishak, kapitan naszej drużyny.
Na papierze wszystko to wydaje się bardzo łatwe, a jak wyjdzie w rzeczywistości?
Obyśmy zgarnęli trzy punkty przeciwko Radomiakowi, a tak się właśnie prezentuje nasz skład.
Niebawem się przekonamy.
Czyli Bednarek pomiędzy słupkami, w obronie Pereira, Salamon, Milić i Bardaglas w pomocy, od lewej Kamiński, Murawski, Karlström, Skóraś, na napadzie Amaral, a wyżej od niego strzelec, dziewiątka numer Mikael Ishak.
Lech Poznań. Zespół zagra ustawieniem jeden cztery pięć jeden. Tak jest, popularna taktyka we współczesnej piłce i trzeba pamiętać wysoko ustawionego napastnika, który musi sam walczyć z całą obroną rywali. Na pewno dostanie on solidne wsparcie z pomocy.
A skład przeciwnika pomiędzy słupkami Majchrowicz, który jest na liście Lecha Poznań, w obronie Silva, Rossi, Jakubik, Abramowicz, w pomocy Łukasik, Nascimento, na wahadłach Leo, Le, Leandro Machado, a na napadzie Rondon z Angielskim.
Dwie niegości ten mecz. Tradycyjne zwycięstwo cztery dwa zapewne. Bardzo dobry wybór. Jeśli chce się rozgrywać szybkie akcje skrzydłami, to coś lepszego. Szybeni technicznie boczni, którzy potrafią celnie wrzucać w pole karne, to podstawa tego rozwiązania.
Co ciekawe, Angielski w rzeczywistości przeszedł do Sivassporu i został najlepszym strzelcem yy, ubiegłego sezonu.
O ile rywal nie wyłączony z gry, bo wtedy trzeba grać się środkiem, a efektywność gwałtownie spada.
Naj, najlepszym polskim strzelcem. Ciekawostka.
Notując zarówno mizerne występy, jak i prawdziwe piłkarskie uczty. Sporo tego było, ale na pewno pamiętasz, Tomku, i kapitalny strzał Murawskiego na miarę awansu w starciu z Austrią Wiedeń w ostatniej minucie dogrywki i wspaniałą bramkę Możdżenia z Manchesterem City, a także wielki hat-trick Rudniewsa w spotkaniu z Juventusem. Lech
Teraz João Amaral ładnie wychodzi. Pierwsza akcja i gol! Lech Poznań prowadzi jeden do zera z Radomiakiem Radom po golu João Amarala. Zobaczmy bramkę jeszcze raz.
Idealnie, jak
Piękne podanie do Ishaka, a ten odegrał to João Amarala, a ten wpakował w lewy róg bramki piłkę.
trzeba też podkreślić precyzję tego strzału, mocne, niskie uderzenie, które jest niezwykle trudne do obrony.
No i teraz mamy jeden zero.
Podręcznikowe wykończenie.
Póki co możemy sobie zapisać trzy punkty, ale jednak to jest siódma minuta. Także może się jeszcze wszystko wydarzyć.
No to...
O, teraz Lech Poznań może wyjść z kontrą.
Ależ teraz pięknie zagrana piłka, popatrzmy.
Skóraś ładnie wychodzi na swoją pozycję, sam na sam. I czy to będzie bramka?
Kuraż! Mamy obronę bramkarza, to jeszcze nie koniec.
Majchrowicz pięknie broni. Teraz Mikael Ishak.
Mądrze piłka wycofana ze skrzydeł.
Rozgrywają. João Amaral.
João Amaral! Jak można zaprzepaścić taką okazję na dwubramkowe prowadzenie?
Ale przestrzelił ten zawodnik.
Mogą wyrównać. Teraz musi!
Oj, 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 oj.
Jeszcze nie minęło.
Tragiczna obrona Filipa Bednarka.
Pierwszy strzał jeszcze udało się obronić, ale poprawki już nie.
Uczą, że piłkę wyrzuca się, odbija się w bok, a nie przed siebie.
Doskonałe wykorzystanie sytuacji.
No i, no i jest wyrównanie na jeden do jednego.
Mam. O, teraz wyszło to podanie.
Piękna laga to Kamińskiego.
Idealnie na dobieg. Do Amarala.
To Mikela Ishaka. Mikel ładuje i dwa do jednego dla Lecha Poznań.
Piłka w siatce! Znowu prowadzą! Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę.
Zobaczmy bramkę jeszcze raz.
A wyczadło futbolu efektywne i efektowne.
Kamiński pięknie wycofał, ten to Amarala, a on odegrał, podał tu Ishaka.
A z takiego bliska to nawet my byśmy chyba trafili, Tomku. Pewne wykończenie i zero szans na obronę.
Czy zdoła trafić? Świetnie spisał się teraz bramkarz.
Potężna interwencja Filipa Majchrowicza.
Doskonała.
Nie do obrony strzał, ale on to jednak wyciągnął. On to wyciągnął. Idealnie piłka szła, by ściągnąć pajęczynę. Ale rzut rożny i czy to będzie gol?
Na jedenasty metr znowu. No cóż, zamiast skutecznie groźną akcją.
Nie tym razem. Oj, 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 teraz
Ależ okazja teraz! Ależ Robinsonada, jak on to zrobił?
piękna akcja Radomiaka, ale Filip Bednarek.
Rywala.
Radosław Murawski sam.
Teraz przed szansą. Aj, piłka szła w światło bramki.
Kamiński.
Ten blok był na spalonym.
Dokonujemy trzech zmian.
Całego.
Ishak za Sobiecha, Murawski za Tibę i Antczak za Skórasia.
Co to w ogóle było? Nie można tak się zachowywać.
Dobrze się pokazał w przedsezo- przedsezonowym turnieju, ale teraz
Bardzo dobrze teraz dryblują. Nie daje sobie zabrać piłki. Najspokojniej w świecie.
groźna akcja.
Do Amarala.
Wziął Amaral!
Proszę państwa, planują rozważnie tę wspólną akcję.
Ojej, oj, teraz wychodzi ładnie na pozycję. Jest na pustej i Filip Bednarek.
Ładna interwencja. Bez...
Dwóch na czterech.
Będzie groźnie, jeśli obrońcy nie wrócą.
Ojej, oj, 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 oj.
Jeszcze
No Salamon, filar obrony. Radomiak Radom chce zdobyć jeszcze co najmniej jeden punkt. Oj, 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 udaje im się wyrównać w końcówce tego spotkania.
Mecz
Tragedia, tragedia.
Było przerw w grze, doliczona została więc tylko jedna minuta.
No i nie tym razem.
I ostatni gwizdek.
Jeden punkt wlatuje na nasze konto.
Drużyna gospodarzy, ale to też ważne, żeby nie
Słaby początek jak na klub z takimi ambicjami, z taką drużyną. Ale miejmy nadzieję, że w drugim meczu w tej lidze będzie inaczej.
wypal.
A ja wam dziękuję dzisiaj za materiał. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, lajka, no i komentarza może jakiegoś. A wy się trzymajcie, nie zmieniajcie się. No i widzimy się do następnego odcinka. Adios!